Siemanko, dzisiaj ocenimy sobie nowy zwiastun od FNAFa. Mamy kolejną gierkę, słuchajcie, Most Wanted dwa.
Welcome back for another
Jest to oczywiście gierka na V R, na PlayStation V R dwa, e, więc jeżeli macie, no chociaż wiecie, gierki na PlayStation są mega drogie. Ja mam PlayStation V R, ale jedynkę, dwójki nie.
week of career fulfillment and minimal social interaction.
Okej, zaczynamy.
We know how challenging it can be to
Ustawiłem teraz napisy na polski, żebyśmy było łatwiej zrozumieć.
find a place where you feel that you truly belong, and to find a job that treats you mostly with respect and only infrequently with contempt.
Okej. Z pogardą.
For that reason, we are excited to inform you that you did an adequate enough job the first time around to have you back.
Patrzcie, i winda leci coraz szybciej na dół. O kurde, co tu się dzieje? Zobaczcie. O Jezu.
Also, there were no other applicants.
Nie było też innych chętnych do pracy.
So strap yourself in and get motivated to an appropriate degree.
Za... Okej, zmotywuj się w odpowiednim stopniu. No dobra.
'Cause you ain't seen nothing yet.
Bo jeszcze nic nie widziałeś. Okej, ciekawe czego. No jak myślicie? Czego jeszcze nie widziałem? Okej, mamy Five Nights at Freddy, Help Wanted i dwójka, tak? To jest druga wersja, jakby nowa. Więc zapowiada się naprawdę fajnie. Jasny gwint! To oni to robią, <laughs> powiedzcie mi, nienawidzę tego, dlatego nie lubię horrorów, kurka. Późna, późny dwa tysiące dwudziesty trzeci jest zapowiedź tej gry, trafi na V R-a na PlayStation, więc kto, jeżeli ktoś go posiada, to możecie sobie zagrać, ale nieładnie z tym, nieładnie. Czyli mamy tak, słuchajcie, jeden film zapowiedziany w tym roku i dwie gry, także nie jest źle. Fani FNAFa się ucieszą, myślę, że wy również. No i co? A jeżeli chcecie więcej moich odcinków, to teraz na ekranie wam się wyświetli, obejrzyjcie koniecznie. Cześć!